Pierwsze kopnięcie, rozpoczynamy to spotkanie od wycofania rekordzistki. Jest nabieg na piąty metr, tam też zagrana ta piłka, piąstkuje golkiperka, to jeszcze nie koniec zamieszania, próba wybicia a po tym piąstkowaniu Kingi Ptaszek. A futbolówka cały czas na polu. Zagranie do Roxany Jagodzińskiej, ta zagrywa prostopadłą piłkę na prawe skrzydło, dobra interwencja Krystyny Janku. Jeszcze wciąż Jagodzińska, Jagodzińska dogrywa i tam łapie futbolówkę Kinga Ptaszek. Kolejna. Szybko Orlen wraca do posiadania. Jest zdecydowana przewaga gospodyń w tym spotkaniu. Kołodziejek! Interwencja bramkarki, ależ tam się zagotowało w tym polu karnym kolejny raz. Nadgonić, żeby tę piłkę złapać. Zagranie Kołodziejek do prawej nogi Kołodziejek. I jeszcze będzie dobitka. Ten strzał także zablokowany i próba uderzenia z dystansu już zdecydowanie niecelna. Podniosła rękę Fabowa. Jest dogranie, taka dochodząca piłka, było tam niebezpiecznie jeszcze Jagodzińska i teraz futbolówka w rękach golkiperki, ale naprawdę dopieszczone było to dośrodkowanie w wykonaniu Gdański. Już krótko wykonują te auty bramkowe, widząc, że zagrania na środek pola kończą się stratą, ale tutaj też nie można mówić o braku błędów, ależ były blisko gdzieś wykorzystania tego prezentu gdańszczanki, bo no jest pierwszy gwizdek drugiej części. Zaczęła Roxana Jagodzińska.
Rozpoczęliśmy drugą część spotkania.
Były też dwie zmiany.
Na boisku w drużynie A P Orlen Gdańsk z numerem sześćdziesiątym szóstym pojawiła się Zofia Okoń.
W obu zespołach po jednej zameldowała się na boisku, jeżeli chodzi o A P Orlen Gdańsk, Zofia Okoń. Janku rzuca wzdłuż linii autowej. Dobre zgranie teraz do środka. Gulec. Gulec wchodzi na pole karne. Będzie niebezpiecznie. Gulec przełożyła sobie piłkę. Gulec i broni to Martina Geletowa. Ależ mogły rozpocząć no, w imponujący sposób tę drugą połowę zawodniczki Rekordu. Okoń. Wyprzedzona została Okoń przez Jędrzejczyk. Gulec. Gulec gra na pole karne. Gutowska szuka lewej nogi, oddaje piłkę do Gulec. Oj, i czy tutaj będzie rzut karny? Jest Julia Gutowska. Jest słupek i nie ma gola! Zostajemy przy wyniku zero do zera wobec tego. Nie trafiły z rzutu karnego zawodniczki Rekordu Bielsko Biała. Ależ teraz szczęście tak się uśmiechnęło do A P Orlen Gdańsk. Powtórka tego rzutu karnego. Julia Gutowska.
Nie udało się tego dobić. Klaudia Fabowa przed piłką. Fabowa miękko na piąty metr. Gdzieś tam zamieszanie w polu karnym i dusi piłkę do ziemi. Kinga Ptaszek. Rekord też będzie miał jeszcze swoich kilka chwil na to, żeby spróbować. Na przykład teraz wyczekały spalonego. Długokęcka. Długokęcka przedarła się do lewej nogi. Długokęcka i trafiają zawodniczki Rekordu Bielsko Biała. Wybiegły teraz na płytę boiska, celebrując tę najprawdopodobniej zwycięską bramkę. Czekały przez dziewięćdziesiąt kilka minut. Przyjezdne z Bielska Białej i doczekały się tego momentu. Zabójczy kontratak po stałym fragmencie gry. Nie miała szansy na interwencję Martina Geletowa, bo wymanewrowała obronę. Daria Długokęcka tym oto i zagraniem. No i w taki oto i sposób kończy się to spotkanie. Rzutem na taśmę Rekord Bielsko Biała pokonuje A P Orlen Gdańsk po bramce zdobytej w no, dziewięćdziesiątym.